Się przyznam, czekaj, przesuń się trochę do mnie tu. No to czekaj.
Tak. Hej, witajcie na moim kanale, jestem Blanka. Dobra, czekaj.
Trzy, cztery. Cześć!
Cześć!
Nazywam się Blanka.
A ja jestem Carmen.
Cześć! Cześć!
Cześć!
Nazywam się Blanka.
A ja jestem Carmen.
I w dzisiejszym odcinku robimy test zgodności. Więc Carmen jeszcze nie znacie, jest to moja przyjaciółka.
Jestem młodsza.
Tak. <laughs> I trochę wyższa.
Tylko troszkę.
Trochę.
Do ba do ba do ba do ba do ba.
Mamy tutaj piętnaście pytań.
A na łapach mamy C i B, czyli jak Blanka.
Dokładnie odwrotnie powiedziałam, ale okej. Telefon spada.
Aha, no bo nieważne. I jeżeli nie wiecie, na czym polega test zgodności, to będziemy czytać te pytania i na nie odpowiadać, czy według nas jakby pasuje bardziej do mnie, czy do Carmen. Więc no, przechodzimy do pierwszego pytanka. Która się ładniej ubiera? Gdzie ma co?
Dobra, trzy, cztery.
Cztery. <laughs>
<laughs> Definitywnie w sumie ja.
No tak, tak uważam.
Ja też.
Nie, że nie podobałby mi się mój styl ubioru, ale nie wiem, ty ładniej.
Dziękuję bardzo. A więc drugie to, która jest lepszą przyjaciółką?
Trzy. Masz już? Masz?
Dobra.
Trzy, cztery. Oh, well, of course.
Nie wiedziałam w sumie.
Nie no, nie uważam, żeby Carmen była złą, tylko po prostu mm, jak już jest tak pytanie, to ja siebie wybieram.
Aha, okej. Ja w sumie też chciałam siebie wybrać, ale no nie wiedziałam. Bye.
Bye bye, nie masz już żadnych szans.
Trzecie pytanie to, która więcej razy spadła z konia? To jest oczywiste.
Trzy, cztery.
Czy...
Blanka.
Tak.
Ja tylko tak trzy, cztery, pięć razy.
Ja parę milionów.
Maksymalnie pięć, ale w sumie to trzy.
A nie, tak szczerze to ile mogłem spaść dziesięć razy? Więc nie tak dużo, ale...
No ja tak naprawdę to trzy razy, a dwa razy to się tak zsunęłam albo na nogach wylądowałam.
No ale ty też krócej jeździsz konno i rzadziej, więc...
No w sumie racja.
No.
No ale ty więcej razy spadłaś.
Tak, to prawda, że... Tak, ja o wiele więcej razy.
Czwarte pytanie to, która więcej je?
Myślę, że...
Trzy, cztery.
Cztery.
Nie wiem, po prostu więcej.
No. Chodzi, ja, ja jem bardzo mało, ale Carmen wcale nie je też dużo, ale myślę, że mimo wszystko...
Myślę, że w sumie bym więcej zjadła, a nieraz mam tak, że w ogóle nic nie muszę jeść, więc no.
No, ale myślę, że i tak, tak gdybyśmy mieli powiedzieć, to myślę, że więcej ty.
No jakbyśmy na przykład teraz coś jedli, to ja zjem pół kanapki więcej niż ona.
<laughs> Piąte pytanie to, która jest bardziej niezdarna?
Piąte pytanie to, która jest bardziej niezdarna?
Ja nie wiem, nie mam pojęcia.
Ja w sumie też nie, ale...
Nie uważam, żebyś ty była niezdarna, ani ja, więc...
Dobra, trzy, cztery.
Ty.
Nie mam pojęcia.
Wow.
<laughs>
No dobra, w sumie to też ja, ale myślę, że raz się potknęłam, a ty nie.
Jakby żadna z nas nie jest niezdarna, więc...
Nie wiem, nie wiem, po prostu...
A no.
Nie, I don't know.
Szóste pytanie to, która jest większą bałaganiarą? Tam nawet widać mój pokój w tyle, więc... Nie trzeba.
No dobra.
<laughs> Trzy, cztery.
Trzy, cztery.
No widać tam już, widzicie.
No, ja mam wszystko posprzątane, no.
Tam jakieś rzeczy leżą i na ziemi też, ale nie będę wam pokazywać, żebyście się nie załamali.
<laughs> Siódme pytanie to, która ma więcej ubrań jeździeckich? Trzy, cztery.
Dobra, cztery. Carmen, zdecydowanie.
No, ja w sumie dostaję na urodziny, a jeżdżę tylko raz w tygodniu albo na wakacje dużo, a Blanka na co dzień, a ja mam więcej. No.
Bo ja często w dżinsach jeżdżę po prostu. Pytanie ósme to, która jest bardziej uzależniona od telefonu?
Trzy, cztery.
Cztery. <laughs>
A w sumie to ty, bo ty tyle nagrywasz.
Tyle? Raz w tygodniu odcinek ten.
No dobra, ja... No.
A poza tym, co, ty, ty, to nie mówię, że ja nie korzystam z telefonu, ale wiesz, ty bardziej.
Dobra, ja.
No i patrz, hałas robisz widzom.
Sorry, ludzie.
No.
<laughs> Pytanie dziewiąte to?
Która częściej jeździ w tereny? Szczerze to ja nie wiem.
Ja też nie, bo...
Bo ty co tydzień jeździsz, ale nie wiem, czy ja jeżdżę raz w tygodniu aż w teren. Dobra.
Dobra.
Trzy, cztery.
Cztery.
<laughs> No bo w sumie nie wiem, bo w sumie teraz to bardzo często jeżdżę w tereny, bo ujeżdżalnia się nie nadaje.
<laughs> Nie.
Ale jak do lasu to nie wiem, bo ty jeździsz... Ej, znów, znów robisz hałas, widzą.
Dobra, um, ja myślę, że ja dlatego, bo jeszcze raz w tygodniu w sumie tylko do lasu i też połąki tam są, a ty?
Często jeżdżę, nie wiem czy... Nie, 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 w sumie nie wiem, po prostu tak dałam, bo nie wiem.
A ja myślę, że ja. Pytanie dziesiąte to?
Która więcej razy była na obozie lub półkolonii jeździeckiej?
Trzy, cztery.
Cztery.
Ty byłaś w ogóle na obozie?
No obozie nie, ale z dziesięć razy byłam na półkolonii.
Ja tak sześć razy.
Ja więcej razy.
Czekaj, miałam pięć ten, to sześć razy.
Ja więcej razy, wiesz ile ja byłam pod Wiślanym Wałem?
Nie, więc mi powiedz.
Dużo razy.
Wow. Nie, ja sześć razy byłam.
Ja więcej. A ja byłam naprawdę dużo razy na półkolonii, ale na obozie nigdy. A szkoda, kiedyś muszę pojechać.
No ja miałam w planie w następnym roku pojechać.
Hmm.
W sumie to już za niedługo w tym. Pytanie jedenaste to, która jeździła na większej ilości koni?
Pytanie jedenaste to, która jeździła na większej ilości koni?
Trzy, cztery.
Cztery.
Czemu niby ty?
W stajni to jeździłam oprócz na y, kucach trzech, a tak to to już na próbach to chyba jeździłam przynajmniej na sześć.
Ja naprawdę na wielu koniach jeździłam, jak jeździłam. Wiesz o tym? Ja jak na półkolonii to jeździłam na, na prawie każdym koniu.
Dobra, to za chwilę wam powiemy kto. Tylko musimy policzyć.
Wracałem już do Was po przerwie. Ogólnie to telefon mógł się trochę poruszyć, zmienić miejsce, bo wywalił mi się. I ogólnie to jak policzyliśmy, to wyszło nam, że tak mniej więcej to czterdzieści siedem koni obie doliczyliśmy. Choć pewnie więcej ich było jeszcze, tylko po prostu nie pamiętamy.
No.
No, no, tak nam wyszło, że czterdzieści siedem i trochę iks de, bo tyle samo.
Więc w sumie równo.
Tak. Dwunaste pytanie to, która jest bardziej odważna na koniu? Ja myślę, że... Masz już?
Trzy, cztery.
No dla mnie Carmen. Chodzi, nie, że ja jestem jakaś nieodważna, ale Carmen myślę, że bardziej.
No nie wiem, ja mog- mogłabym robić mega dziwne rzeczy, bo się nie boję.
<laughs> To co dzisiaj.
<laughs> Następne pytanie to jest trzynaste, która jest bardziej dziecinna?
Okej. Masz już?
Trzy, cztery.
Te. <laughs>
Nie wiem, nie ma wytłumaczenia do tego.
Ja jestem starsza, ale no.
Czternaste pytanie to
Która jest bardziej otwarta do ludzi? Masz już?
trzy, cztery.
Trzy. Jak dla mnie ja. Tak myślę w sumie.
No ja też, bo nie wiem. Nie wiem, ja się. Ja bym teraz na przykład do nikogo nie podeszła i bym coś powiedziała.
Ja bym przyszedł takie elo mordo!
Ej, o mordy.
<laughs> No żartuję. Pamiętam, bo to taka głupia jestem. Ostatnie i piętnaste pytanie to, która jest większą koniarą?
Ostatnie i piętnaste pytanie to, która jest większą koniarą?
Więc masz już?
Trzy, cztery.
Oczywiście, że ja. To po mnie widać.
Tak, na pewno.
Widać mi to z oczu. Patrzcie widzowie, jestem prawdziwą koniarą. <laughs> Co ty odwalasz? Sama się przecież zgadzasz, więc czemu tak robisz?
No dobra, no racja.
I z naszej strony to już tyle, a więc z wami żegnamy.
Pa!
Pa!
Bye, bye.